Witam, tutaj Avalkiz, to jest Demolish and Build Company, gra taka w sumie, oczami wyobraźni widzę taką półkę w jakimś MediaMarkt i cała półka zawalona, zawalona grami w stylu symulator, wstaw tutaj losowe słowo i dwa tysiące siedemnaście na przykład, bo to jest tak na pierwszy rzut oka to tak mi wygląda, ale z-, może być zupełnie inaczej, także zapraszam sobie obejrzeć ten film, bo sam nie wiem do końca, czego się spodziewać. Gra się nazywa Demolish and Build Company. E, nie wiem, czy to jest oficjalna nazwa, bo do premiery tej gry jeszcze jest jakiś czas, chyba z tydzień czy coś takiego, więc to się jeszcze może zmienić, tak jak było w przypadku tej polskiej farmy, bo to się nazywało Farma Expert, a nagle się zmieniło, że Polska Farma. Dobra, e, twój osobisty doradca. Cześć szefie, zaczynajmy. Nasza firma jest zadłużona, więc musimy rozkręcić ten interes. Ja zajmuję się papryką, blablabla. Dobra. E, mamy pojechać teraz gdzieś, bo ja już to zrobiłem. Ten znak w ogóle płonie, przynajmniej tak mi się wydawało na pierwszy rzut oka, że on płonie, a to tylko takie flagi są. E, mamy wsiąść do auta i pojechać na miejsce. I to jest właściwie pierwsza rzecz. Potem musimy siać zniszczenie, bez młota to nie robota i takie rzeczy. Także takie są początki. Ogólnie tu możemy później uży-, tu możemy później używać również dużo różnych innych maszyn. Dużo różnych innych maszyn to chyba nie jest poprawnie powiedziane, mniejsza z tym. Jechać tu jakiś, jakiś widzę zatwardzenie na skrzyżowaniu. Bardzo wiedzieli, kto ma jechać. E, no i też jest jeszcze aspekt taki, że trzeba, można coś budować i z tego co proszę... Czemu on tak się koła zblokowały, czemu on nie skręcił, nie wiem teraz co się stało, ale mniejsza z tym. Eee, tu jest w ogóle jeszcze coś takiego jak jakieś posiadłości do zarządzania, także to jest w sumie takie trochę jakby G T A nawet, nie? Grafika też tak jakoś wygląda trochę, trochę nawet całkiem nieźle. Trochę nawet całkiem nieźle. Co ja właściwie chciałem tam powiedzieć, to ja nie wiem. Dobra, widzę, że są takie dziwne trochę, nie mamy za bardzo otwartego świata, tylko takie... Mm, nie wiem, jak to się fachowo nazywa. E, lokacje osobne, czy coś takiego, no ale mniejsza z tym. Dobra, ja tu chyba mam pierwszeństwo, nie wiem, czy to za znaki, w jakim kraju my w ogóle jesteśmy. Pewnie jakaś Ameryka, bo dlaczego nie, wszystko zawsze się w Ameryce dzieje, czy jakiś po prostu bliżej nieokreślony kraj, bo to nawet widzę, żadnych tablic rejestracyjnych nie ma. Znaki po angielsku, cholera wie. Dobra, odkryte dupy posesja dwa. No i tutaj mamy chyba F... Tak. Pewien posiadany przez nas magazyn wymaga renowacji, ściany działowe biur w środku nadają się do wyburzenia, przy okazji pozbądź się starych kanistrów. Czyli takie bardzo, bardzo podstawowe zadanie, już je właśnie zrobiłem, ono zajęło parę minut, także nie ma problemu. Tego tutaj nie ruszamy, są jakieś dechy, nie wiem, później coś z tego zrobię, chyba że to te ściany działowe właśnie były rozebrali. Są kanistry, teoretycznie, mi to bardziej wygląda na butlę z gazem, ale skoro oni twierdzą, że to są kanistry, to niech, niech tak będzie. Muszę je dostarczyć tam do kontenerka. E, jeszcze jeden był tutaj gdzieś, e, także bierę.
Kolejny był gdzieś tam, chyba, i jeszcze jeden w środku budynku. Ja już to właśnie przeszedłem przed chwilą, więc wiem. Chciałem po prostu zobaczyć, czy ta gra w ogóle jest warta tego, żebym ją nagrał. Kurczę, ten profesjonalny youtuber, że nie będzie nagrywał gier, które są byle jakie, no proszę, proszę was. No i jest całkiem nieźle, więc se zagramy. Może zrobimy z tego serię, jak będziecie chcieli, także dajcie znać tam w komentarzach czy coś. E, I, i łapkę, łapkę w górę i nie zapominajcie o subskrypcji, a jak dobijemy do pięciu łapek, to będzie na, następ, następny odcinek będzie. Tak, i, i, i zapraszam do, do reflinków i tak dalej, bo to profesjonalni youtuberzy tak robią, jak słyszałem. <clears throat> Dobra, muszę rozwalić filary, to jest moje zadanie, mam po prostu młot i tyle. Nie wiem, jak to się dalej utrzymuje, ale mniejsza z tym, a tu jest jeszcze, jeszcze tak zwany kanister, ale proszę go, o nie, już wszyscy zginęli. Znaczy, tylko ja w sumie, bo tu sam jestem, a nieważne. Spadł, spadła mi butla, ale chyba są puste w takim razie, skoro ja jeszcze żyję. Jeszcze butla z gazem, jak tak spadnie, to, to wybuchnie? Nie wiem. Nie, próbowa- nie próbowałem w sumie. Dobra. Kanistry są niby dostarczone. Znaczy kanistry niby. Niby kanistry są dostarczone, bo dostarczone są na pewno. Dobra. Dostajemy dwa dolary za każdą rozwaloną... Nie wiem. Każdy rozwalony fragment. A jak to się całe wali, to... To też dostaniemy pieniądze. Okej. Ma sens. Dobra, zniszcz filary, zbóż filary. Trochę jeszcze tego zostało. Ja bym tu jeszcze na przykład to wyczyścił tak bardziej, ten dół cały też można rozwalić, tak żeby w ogóle nic po nich nie zostało. Ale z tego, co widziałem przed chwilą, to nawet wystarczy takie kikuty zostawić chyba i jeden cały i nam to zaliczy, także ta, dosyć, dosyć tolerancyjna jest ta gra. Nie wiem też, ile my mamy pary w łapach, ani z czego są zrobione te filary. Tu ja widzę, że to jest jakiś żelbet, ale sądząc po tym, z jaką łatwością mi idzie rozwalanie tego, to raczej jakiś karton czy coś. Albo ktoś po taniości kiedyś poszedł, jak stawiali te ścianki jałowe i, i tego. W ogóle jest coś takiego, kontrakt ukończony. Widzicie, został jeszcze jeden filar i takie kikuty tutaj wszędzie i to jest już zakończone. A dobra, zrobimy do końca. Pieniądze zawsze spoko. To jest jakiś bonus po prostu. Okej. Okay. Tak czy siak za cały kontrakt dostaniemy hajsiwo, ale jeszcze za takie pojedyncze te to też. Ja będę mógł tutaj siedzieć trochę dłużej. A mogę to jeszcze... Nie, to już jest... A nie, dalej mogę. Ja to mogę zupełnie wszystko wyczyścić. Tylko gruzu nikt nie wywiezie, bo gruz po prostu znika, bo... Yy, nie, nie, nieważne, dobra, żarty z Romów nie na miejscu, nieważne. Ym, samouczek jakiś, zmysł budowlańca, podświetl elementy aktualnych zadań. Właśnie, to jeszcze jest takie coś, zmysł budowlańca, trochę śmiesznie to wygląda. G trzeba nacisnąć, zdaje się. Nie, R. I jest takie coś. Takie, taki zmysł budowlańca, tylko że to już zadanie zaliczyliśmy, więc podejrzewam, że właśnie dlatego nic się nie podświetla. Naprawdę mógłbym tu jeszcze spędzić trochę czasu i wszystko rozpierdzielić, ale, ale nie chce mi się. Dobra, kontakt zakończony, Enter, żeby sfinalizować. Yy, I tu są wymagania młot wyburzeniowy, to akurat tyle miałem. Zawsze w kieszeni taki noszę, więc spoko.
Dobra, muzyczka jest, dostaliśmy tysiąc dolców, trzysta dwadzieścia bonusu, doświadczenie siedemdziesiąt X P. Także, także jest dobrze. Nie wiem, co mi to w sumie jeszcze daje, to całe doświadczenie, czy mamy jakieś, nie wiem, więcej siły w łapach, jak sobie później młotem będziemy machać, czy coś takiego. Dobra, ktoś dzwoni. Dobra robota, szefie, kontynuuj i przyjmij kolejny kontrakt niedaleko. Okej. Poziom licencji jakiś, co? Aby blokować nowe maszyny i narzędzia, musisz zwiększyć poziom licencji. Każda licencja, to są te X P całe? Chyba tak. Okej, czyli za X P możemy sobie kupować inne maszyny i tak dalej. No dobra, y, scenariusz sto sześćdziesiąt metrów stąd mamy. Ja sobie go tutaj pięknie wyprzedzę w niedozwolonym miejscu, bo górka, tak nie wolno robić, pamiętajcie, to jest niebezpieczne. E, no i dobra, jest kolejny scenariusz, co my tutaj mamy do, do zrobienia? W sumie tutaj dużo nie widzę, ale zobaczymy. Demolition, czyli pewnie będziemy musieli znowu coś rozwalić, dobra, f. Wymaga koparki, tak? Wyrównaj teren oraz pozbądź się chwastów, okej. Okay. Koparka mi się tu sama teleportuje, czy będę musiał po nią pojechać? Ehm, nowy samouczek, materiały niebezpieczne. Muszę po tym przejechać, tak? A rozumiem, że ten pojazd się do tego za bardzo nie nadaje. Aha, ale coś było o parkingach jeszcze. E, moment, no, materiały niebezpieczne. Unikaj wjeżdżania na niebezpieczne materiały, możesz je przenieść, aby zwiększyć bezpieczeństwo pracy. Okej, a co z tym parking do szybkiego dostarczania? Okej, czyli mogę zrobić F. O, dobra, nie muszę po to. Dobra, fajna, fajna opcja w sumie. Okej, mamy tu buldożerek. Tym jeszcze nie jeździłem. Eee, przemieszcza się. To jest w ogóle gra tego samego studia, co zrobiło niedawno Giant Machines i Polską Farmę, z tego co, z tego co kojarzę, dlatego te gry dostałem w ogóle, gdzie ja jadę, chyba nie w tę stronę za bardzo. E, także właśnie dostaję od nich aktualnie ostatnio gry i w sumie całkiem spoko. Do Polskiej Farmy miałem trochę zastrzeżenia, to możecie sobie zobaczyć tam na odcinku. Na razie tutaj mi się podoba, fajna gra w sumie. Bardziej niż Giant Machines, szczerze mówiąc, bo tam się trochę nudziłem. Ale okej, dobra, czy to mogę jakoś opuścić? Tak, mogę to na dół do góry. Dobra, przez to trzeba przejechać. O, o, wyrównywać. Nie wiem, gdzie ta ziemia się e, traci, że tak powiem, ale... E, coś mówili o niebezpiecznych materiałach. Dobrze, ale mogę naprawić kluczem. Wjechałem w coś, co eksplodowało, ale mogę naprawić to kluczem. Spokojnie. Okej. Kabina, tak? A Playway w ogóle, moment. Playway, czyli producent tej gry, oni chyba zrobili też Car Mechanic Simulator, nie? Tak mi się coś, tak mi się zdaje coś, to też yy, gra z tego samego studia. Dobra, tu jeszcze mamy trochę do wyrównania. Tym razem postaram się nie wjechać w coś, w co nie powinienem wjechać. Żadnej kary nie dostałem za to, ale o, no, tyle dobrze. Dobra, jedź pan. Tu. Tu. Po dolarku za każde, nie wiem, wiaderko ziemi usunięte.
Można by było jeszcze tak zrobić, kurczę, żeby to właśnie zepchnąć gdzieś w taką dziurę i tę dziurę też wyrównać, to by było fajne. I trochę skopane jest sterowanie tym, bo do tyłu to jest trochę mylące, jak chcę wycofać i się sterowanie odwraca, to takie trochę dwa na dziesięć jest. Już mi to gdzieś przeszkadzało, nie wiem czy w G T A chyba było dosyć denerwujące. Dobra, tam jeszcze mamy coś do wyrównania, ale jeszcze tutaj skończymy. Pewnie też się okaże, że będę musiał, mógł połowę tamtej kubki jednej zostawić, bo to jest takie dosyć, nie wiem, dosyć duża tolerancja tu jest. Ale okej. E, I rozjedź krzaki jeszcze. A gdzie są krzaki? Przy drodze tu są jakieś, ale więcej, więcej krzaków jest chyba tutaj. Dobra, jedziemy. Nie chcę tutaj wjechać w te dechy. A dobra, to są te krzaki. No spoko. Szkoda, że przejechałem przez jednego i w sumie efektu żadnego nie widziałem, no ale mniejsza z tym. Kto w takim miejscu postawił tę beczkę? Oni są po prostu złośliwi. Jakaś inna ekipa, nie wiem. Nie wiem, kto tu wcześniej robił coś. Przywieźli tę ziemię na pewno i kurczę, porozstawiali mi takie beczki, żeby było śmiesznie. Dobra, gdzie są jeszcze krzaki? Jeszcze dwa krzaki, tam są jeszcze dwa krzaki. Przejadę sobie przez tę kupę ziemi też. Przy okazji, skoro już jestem z tej strony. O, i zadanie wykonane. Widzicie, taka kupa ziemi jeszcze została, ale zadanie wykonane. Nie no, zrobimy wszystko. Też zawsze za to jakieś dodatkowe hajsiwo będzie. Eee, tu jeszcze jest krzoczek. I misja zaliczona, kontrakt ukończony, ale zrobimy wszystko. Jak robić wszystko, to wszystko. Nie będziemy tutaj jakoś, kurczę, e, jak, jak to się nazywa? E, w, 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 w siusiaka lecieć, czy coś, o, tak można powiedzieć. Zrobimy wszystko, kurczę. Dobra, tak. Wracamy się pięknie. Tak. I... I tak, bardzo ładnie. Enter i jest ok. Kupiliśmy ziemię. Dobra, czyli to było tylko, był tylko opis tego. Jest muzyka, jest kontrakt zakończony, pieniądze, od doświadczenia, wszystko jest. Dobra, telefon dzwoni. Co teraz? Niektóre zlecenia wymagają posiadania specjalnych narzędzi. Podążaj za punktem do sklepu i kup piłę, piłkę elektryczną. Swoją drogą możesz zawsze wziąć taksówkę do wcześniej odwiedzonych lokacji. Po prostu otwórz mapę i kliknij na interesujące ciebie miejsce. Właśnie jak tu mapa wygląda? Pokażcie no mi. Aha, to, ech, tu są takie te tylko. What? Eee, dzielnica, miasto, dolina. To jest całość niby, tak? I tu tylko wjeżdżamy.
Gdzie ja teraz właściwie jestem? <laughs> Nie rozumiem tej mapy, ale dobra, mniejsza z tym. Kiedyś zrozumiem pewnie. Wszystko w swoim czasie. Dobra, jedziemy za punktem. Czyli musimy wyjechać, powiedzmy, z tej lokacji, czyli z dzielnicy przemysłowej do tak zwanego, nie wiem, otwartego świata czy coś i z tego otwartego świata gdzieś do miasta później, czy coś w tym stylu. Tyle dobrze, że to dosyć szybko, że tak powiem, się przerzuca między lokacjami. O, znowu coś takiego właśnie. Okej, stąd przyjechaliśmy, tam jest gdzieś nasza firma, później w prawo. Ała latarnia. Nie widziałem jej <laughs> za bardzo. Dobra, popsułem to auto, czy tak nie bardzo? Przepraszam. Nic się nie stało, nikt nic nie widział. Znowu te płonące znaki. No, na, naprawdę z daleka wyglądają, jakby płonęły. Dobra, tutaj jest... Tu jest sklep, tak? Nie wygląda jak sklep, ale okej. <laughs> Okay. Młotek jest na górze. Odkryty sklep z narzędziami. Nie, nie budzi to za bardzo mojego zaufania, ale okej. Crash Tools. Dobra nazwa firmy. Dobra, piła elektryczna. A, taka piłka. Znaczy piłka, okej. Kup. Doskonała do cięcia płyt lub rur metalowych. Można też ciąć tym ludzkie kończyny prawdopodobnie dość skutecznie. Dobrze, mniejsza z tym. Połączenie przedzone. Musisz pojechać do innych miejscowości, aby przejąć kontrakt, podążaj za zaznaczonym punktem. Okej. Wsiadam i jadę. Trochę taki drętwy jest model jazdy tym pojazdem, ale w dalszym ciągu na przykład lepszy niż w polskiej farmie, bo tak nie podskakuje jak dzikie, bo tu nie ma gruntu tak wszędzie, że tak powiem, yy, fizyki gleby, no. Nie ma wszędzie, tylko tak, to, to tam wyrównywaliśmy takie pojedyncze rzeczy. Dobra. Za trzysta metrów kończy nam się, że tak powiem, otwarty świat i pewnie gdzieś wjedziemy. Chociaż ja tam nie wiem. Trochę sobie tutaj skrócimy drogę. Odkryte wioska Lake Village. Okej, wow, jakieś tam góry i doliny na tej drodze, co się to dzieje? No trochę mi się nie podoba w sumie. Myślę, że silnik gry by ogarnął tak, żeby cały świat był, że tak powiem, otwarty. I nadużywam pojęcia, że tak powiem, tak teraz zauważyłem. Też fajnie. Dobra, dwieście metrów. Co my tutaj mamy? Będziemy musieli coś ciąć. Tu jest zjazd czy gdzieś dalej? Chyba tędy. Trochę taki jakby stromawy, ale nasz pojazd sobie poradzi. Dobra, posesja cztery. Co my tu mamy? Stare chatki zaczynają się rozpadać, potrzebujemy się ich pozbyć, zanim ktoś zostanie ranny. Wymaga buldożer i piłka, piłka elektryczna. Dostaniemy cały tysiąc dolarów za coś takiego. Ja swoim buldożerem mam tu przyjechać, tylko tysiaka za to dostanę, naprawdę? Dobra, wyburz tnij. Yy, gdzie jest parking? To jest parking? Tak, proszę mnie tu buldożer przy, przytegować. Proszę bardzo. Dziękuję. Jedziemy. Sobie to podniosę. Tnij. Wyburz. Ja mam wyburzyć wszystkie te chatki, czy tylko niektóre? Bo w sumie nie wiem. Spróbujemy wyburzyć wszystkie. Po prostu w nie wjadę. O, działa, okej. Albo, albo i nie.
Uszkodziłem kabinę. Ale dobra, pokręcimy trochę kluczykiem i wszystko będzie dobrze. Muszę to trzymać. Jak długo trzymać? Wytrzymałość dwadzieścia na dziesięć? Ja nie chcę tego pociąć, halo. Ani rąbnąć młotkiem. trzydzieści na dziesięć. E, znaczy na sto. I kręć, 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 kręć. Nie wiem, jak długo tak trzeba kręcić, żeby to te dziesięć punktów wzrosło. czterdzieści, pięćdziesiąt. Aha, bo... Dobra, w drzwi nie mogę tym, tym, bo wtedy jak kliknę w drzwi, to, mnie to, nie, to mi to nie zalicza. Okej, dobrze wiedzieć. Yy, obniżymy sobie to coś i trochę inaczej będziemy jeździć, tak żeby nie spadało to na koparkę, na buldożer, bo to chyba o to chodzi, w tym był chyba problem. Tak, żeby stąd też nie spaść na dół. Dobra, tu jeszcze trochę wyburzymy tego wszystkiego. Oj, no tak właśnie, jak wjechałem pod dach, to uszkodzenia wtedy koparka dostała, to o to chodzi. Dobra, niszczmy to. Demolka, kurde. Jeszcze dwie chatki tu na górze i chyba trzy na dole, okej. Można by tu jakiś materiał wybuchowy, albo jak w G T A po prostu wziąć wyrzutnię rakiet i, i trzy rakiety i po sprawie. Byłoby chyba prościej. A zdaje się, że w takim G T A to te naboje do rakietnicy nie były takie drogie nawet, to chyba byśmy tutaj na zero jakoś wyszli. Nie pamiętam nawet, no. Taka luźna sugestia, że w takiej grze mogliby tam kiedyś dodać wyrzutnię rakiet, tak jak ktoś będzie miał duży poziom później czy coś takiego, już mu się znudzą buldożery koparki, to będzie mógł przyjść do pracy z wyrzutnią rakiet i zrobić wszystko szybciej i taniej niż konkurencja. To było coś. Nowy samouczek, ostre pręty, ups. Dobra, wyburz, ale wyburzyłem te drewniane domki już. Teraz muszę zjechać jakoś na dół, tak żeby się nie zabić przy okazji. Polecam. Ostre pręty. I rozumiem, że co z tymi ostrymi prętami? Mogą przedziurawić opony bądź uszkodzić gąsienicę. Możesz użyć łopaty buldożera, by się ich pozbyć. Muszę je, muszę je psuć, czy, czy, czy nie bardzo? Spróbujemy to odsunąć, czemu nie? No dobra, to nie było takie skomplikowane. Dobra, wjeżdżamy w to. A wie, <laughs> dosłownie wjechałem w to, niszcząc sobie trochę kabinę. Okej. Myślę, że młotem też by to się dało rozmontować, ale by to trochę dłużej zajęło najwy-, najwyżej. Dobra, tu jeszcze jedna ściana. I tu jeszcze ściana, niech się to rozwali w końcu. sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć procent. Dobra, zrobimy to tym buldożerem nawet bez naprawiania jeszcze, tak, tak mi się wydaje.
Dobra, ciach, zadanie wykonane. Czyli pół domku jednego mogę zostawić z tego, co widzę. Ale nie, rozwalimy wszystko. No to jest porządna firma. Nie robimy niczego tak po łebkach. Dobra, i co tutaj muszę z tym zrobić? To pociąć, tak? Rozumiem, że piłą. To nie jest piła, to jest piła. To muszę pociąć po prostu. Wystarczy jak zrobię tak? Będę tak trzymał? Czy muszę ten płot pociąć? Płot chyba. A, dobra. Tylko czy muszę tu... Nie rozumiem, jak ja to mam zrobić. Eee, cienką ścianę używając piłki elektrycznej, czyli co po prostu... Aha. Dobra, wszystko, wszystko jasne. Trochę jak w farmingu, w sensie, że wystarczy trzymać przy myciu maszyn jakiś w jednym miejscu i, i wszystko jest ok. I cała maszynka się umyje. Myjki ciśnieniowe, kurcze. Dobra. Tu. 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 Tu na jakiejś beczce stanąłem. Halo! Proszę się nie ruszać. Dziękuję. Tu. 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 Kontrakt ukończony. I znowu mogłem zostawić trochę tych ścian. A nie, wszystko zniszczę, dobrze. A kto to teraz posprząta jeszcze? Przepraszam, przepraszam, przepraszam bardzo. Przed chwilą zdaje się filary z żelbetu rozwalałem, a teraz nie mogłem przepchnąć takiej ścianki. No dobra. Um, w ogóle zaraz będzie ciemno. Czekajcie, czemu ja wsiadam do koparki? Ja chcę wsiąść do mojego turbo samochodu. Aha, jeszcze tak, enter trzeba. Okej, zakończ kontrakt. Dostałem właśnie tysiąc. Okej, co dalej? <laughs> Zmysł budowlańca jeszcze trzeba wypróbować, zapomniałem o tym. Dobra, telefon dzwoni. Enter. Jeżeli chcemy nadążać do konkuren- za konkurencją, musimy kupić nową maszynę. Mówiłem o wyrzutni rakiet wcześniej. Jeśli potrzebujesz więcej pieniędzy, wykonaj więcej kontraktów. Lista dostępna jest w menu głównym. Okej. Czy już nam nie będą chyba dzwonić? Eee, nie będzie już nam ten gościu dzwonił za każdym tym kontraktem. No w końcu ja jestem szefem tej firmy, tak? To co, co za człowiek tutaj będzie rozkazywać, co mam robić, gdzie mam jechać. Tak czy siak teraz trzeba pojechać te dwieście pięćdziesiąt metrów gdzieś, tam gdzie flaga, scenariusz, podejrzewam, że tam trzeba pojechać. W ogóle nawet tutaj jest cykl dobowy w tej grze, niesamowita sprawa. Tu jakieś lekkie wymuszenie pierwszeństwa. Już lekki poślizg, tak, tak delikatny dosłownie. Dobra. E, także w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. Dajcie znać, pewnie i tak jeszcze z tego zrobię drugi odcinek, żeby zobaczyć, jak wam się drugi będzie podobał, bo pierwszy to, pierwszy odcinek danej serii zawsze jest jakiś taki w miarę, w miarę fajnie oglądany, ale następne to już potem różnie to wygląda. Tutaj tę drogę to ja bym jednak poprawił na ich miejscu, bo tak trochę dziwnie to wygląda. No ale do premiery tej gry zostało jeszcze parę dni i coś mi się wydaje, że jeszcze jest szansa, że mi save'a zeżre przy okazji, więc nie wiem, czy tak wgryzanie się w tę grę za bardzo w tym momencie to jest dobry pomysł. Trochę ten znak był twardszy niż przypomniałem. Proszę tu, co za wymuszenia jakieś, no, że w sensie, że ten znak był trochę twardszy niż myślałem. I mówiłem coś jeszcze o, o tej grze bardziej, ale już w sumie nie wiem, bo zobaczymy, jak się drugi odcinek przyjmie i tak dalej, o to mi tylko chodziło. Także to by było teraz na tyle, dziękuję za oglądanie i trzy minuty już chyba tak ględzę teraz. Także na razie i chyba mamy koparkę do kup- kupienia, którą kupimy w następnym odcinku. Także dziękuję za oglądanie i na razie.